Kolejny mówca to działacz Kongresu Nowej Prawicy, który wcale nie tak dawno temu organizował niezwykle głośną, nawet w mainstreamowych mediach, akcję postulującą likwidację Straży Miejskiej, a działo się to w Bydgoszczy. Zapraszam prezesa regionu kujawsko-pomorskiego, Piotr Najzer.
Dzień dobry Państwu. Trochę to naprawię, żeby się nie przewróciło. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt wystąpić przed tak zacnym gronem. Chciałbym bardzo podziękować organizatorom za tą szansę. I e, chciałbym też podkreślić, że jest to moje pierwsze wystąpienie tego typu. Dlatego pozwólcie, że będę się nieco wspierał tym urządzeniem, które ze sobą zabrałem. Mam nadzieję, że wykorzystam je lepiej niż posłowie na Wiejskiej. No i z góry przepraszam za jakieś niedociągnięcia, ponieważ tętno mam gdzieś na poziomie pędzącego geparda. Tak, dłonie mi się pocą, więc gdyby mi się głos załamał albo gdybym padł tutaj, to proszę o reanimację. Ale do rzeczy. E, Proszę Państwa, postaram się, postaram się mówić krótko i treściwie. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem. I jestem dumny z tego, że jestem członkiem Kongresu Nowej Prawicy, ponieważ Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke jest to jedyna partia w Polsce, która chce zmienić coś na lepsze. Która nie wygłasza jakichś tam sloganów populistycznych tylko po to, żeby się dorwać do koryta. My faktycznie chcemy zmienić coś na lepsze. Jestem przekonany, że wszyscy, którzy tutaj dzisiaj przyjechaliście, poświęciliście swój czas, wierzycie w te idee, które od kilkudziesięciu lat głosi pan Janusz i z każdym dniem, z każdym tygodniem, a już na pewno z każdym rokiem głosi ich, ich coraz więcej Polaków na całym świecie, ponieważ bardzo pozytywne głosy, takie popierające naszą działalność, płyną nie tylko tutaj z terenu kraju. Polonia na całym świecie powoli się zrzesza i przyjdzie taki moment, że oni tutaj właśnie po to przyjadą, żeby dopuścić nas do władzy. Chciałbym się króciutko odnieść do wyborów w Rybniku. Proszę Państwa, absolutnie nie zgadzam się z opiniami internetowymi, jakie się pojawiły tuż po ogłoszeniu wyników, że była to porażka. Miejmy świadomość, że Polska od wielu, wielu lat jest spolaryzowana, jest podzielona między dwie partie, które mają we władaniu media, które mają we władaniu finanse, a co za tym idzie, mają we władaniu najskuteczniejsze narzędzia propagandowe, z których no, bez precedensu korzystają.
Faktem jest, że pan Janusz Korwin-Mikke był zdecydowanie najlepiej znany ze wszystkich kandydatów startujących w Rybniku. Faktem jest też, że dzięki wieloletniej negatywnej, e, telewizyjnej kampanii jest to kandydat negatywny. Dlaczego? Dlatego, że wprost mówi o tym, że ten system jest zły, że należy go obalić. Dlatego chciałbym podkreślić, że pomimo tych wszystkich przeciwności pan prezes wyprzedził S L D i zbliżył się do P S L u, który zawsze jest w Sejmie. To bardzo dobrze wróży. Wyciągajmy z tego pozytywne wnioski, nie ma się co obrażać, nie ma, nie ma się co tutaj łudzić, że my nagle z dnia na dzień zdobędziemy trzydzieści procent poparcia, bo nie zdobędziemy. Takie zmiany to są wielopokoleniowe, to jest praca wielu pokoleń, która wymaga zmiany świadomości. To nie rodzi się tak, że ktoś wstaje rano i mówi, no dzisiaj zagłosuję na Korwin, przepraszam, na Korwina-Mikke. To, to się tak nie odbywa. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że takiego wyniku nie mieliśmy jeszcze nigdy. osiem procent jest ogromnym sukcesem i uważam, że jest to wynik realny dla K N P. Naszym zadaniem jest go po prostu przełożyć na cały kraj i dołożyć wszelkich starań, aby ten wynik po prostu utrzymać. Uwierzcie mi, że to wystarczy, abyśmy w końcu mieli szansę w praktyce realizować nasze postulaty i przekładać to na codzienne życie Polaków. Jeżeli do takiej szansy doprowadzimy, to w kolejnych wyborach to już nie będzie osiem procent, bo Polacy zobaczą, że w tym kraju można żyć normalnie. Na, e, w wielu lewicowych mediach oczywiście pojawiły się komentarze. Natomiast redaktorzy, którzy te komentarze wygłaszali, oni byli przerażeni tak dobrym wynikiem naszego prezesa. Oni byli przerażeni, bo wiedzą, czym to grozi. Na tym politycznym betonie powstała rysa i tak naprawdę to tylko od nas zależy, czy doprowadzimy do tego, że ta rysa przekształci się w pęknięcie, a później w rozłam i rozpad tego politycznego betonu. Natomiast chciałbym powiedzieć kilka słów o swojej działalności, o działalności moich kolegów, którzy tutaj dzisiaj ze mną przyjechali. My w Bydgoszczy, Toruniu i w całym okręgu kujawsko-pomorskim na pewno będziemy o te osiem procent walczyć. Przez ostatnie półtorej roku ciężkiej pracy przeprowadziliśmy dwie bardzo duże i bardzo efektywne akcje oraz kilkadziesiąt mniejszych, dzięki czemu uwierzcie mi, że w Bydgoszczy nie jesteśmy już anonimowi. Za mną do tej pory jeżdżą radiowozy Straży Miejskiej i tylko patrzą, czy przypadkiem nie postawię nogi nawet na przejściu na czerwonym świetle. Natomiast no to jest ten, chociaż uważam również pozytywny, to nie jest negatywny skutek, to jest pozytywny skutek. Nieważne, co mówią, ważne, żeby mówili. My w Bydgoszczy zdecydowanie nie jesteśmy już anonimowi i Kilka słów o tym, jak to się wszystko odbyło. Pierwszym naszym ogromnym sukcesem było zorganizowanie w Bydgoszczy największej w historii tego miasta manifestacji, która odbyła się przy okazji sprzeciwu wobec wprowadzenia dokumentu ACTA. Na ulicę wyszło kilka tysięcy ludzi, co wcześniej w tym na wskroś czerwonym mieście nie miało w ogóle miejsca. To było praktycznie niemożliwe, żeby w Bydgo- Bydgoszczanie wyszli z domów i powiedzieli nie. Udało nam się to spowodować. Cały stary rynek, chociaż nie jest on tak okazały jak tutaj rynek staromiejski, czy już tym bardziej w Krakowie, ale cały stary rynek w Bydgoszczy był wypełniony ludźmi, którzy skandowali nasze hasła, którzy wiedzą z imienia i nazwiska, kto organizował tą akcję. To jest ogromny sukces. Natomiast naszym największym sukcesem, już tutaj tak szumnie zapowiedzianym, za co bardzo dziękuję, jest akcja związana z próbą likwidacji Straży Miejskiej. Pomimo że nie udało nam się doprowadzić do referendum, to wywołaliśmy tak ogromną burzę, której echo do tej pory jeszcze gdzieś tam rozbrzmiewa. Pomimo że nie była to pierwsza inicjatywa tego typu w kraju, uważam, że stała się ona takim katalizatorem, który lawinowo spowodował zwrócenie uwagi praktycznie w całym kraju na źle funkcjonujące straże miejskie w poszczególnych miejscowościach. W, te, w przypadku tej akcji również pobiliśmy rekord, ponieważ w Bydgoszczy kilkukrotnie były podejmowane inicjatywy referendalne z różnych względów, natomiast one bardzo szybko padały. Maksymalnie udało się zebrać raptem cztery, niecałe pięć tysięcy podpisów. Nam udało się tych podpisów zebrać ponad trzydzieści jeden tysięcy. Ważnych podpisów z tego było blisko dwadzieścia siedem tysięcy, no i nie, tam niewiele nam zabrakło do tego, aby do referendum doprowadzić. Natomiast dzięki zaangażowaniu, dzięki ciężkiej pracy pokazaliśmy, że mamy siłę, że jesteśmy zdeterminowani i przede wszystkim pokazaliśmy umiejętności, których w tej chwili władze miasta zaczynają się powoli bać. Jak wchodzimy do Urzędu Miasta z każdym kolejnym pismem, na korytarzach ucichają szmery i tylko się rozglądają, do którego biura wejdziemy. Czy idziemy do przewodniczącego Rady Miasta, czy idziemy bezpośrednio do prezydenta miasta, czy do kancelarii, czy co będzie się działo, tak? Zapanował pewien, pewien popłoch, który no, uważam za, za pozytywną oznakę tego, że to, co robimy, ma sens. Skoro ten polityczny beton zaczyna się rozglądać za siebie, skoro ten polityczny beton przestaje szemrać na nasz, na nasz widok, to o czymś to świadczy. Zachęcam wszystkich do tego, żeby nie wątpić, żeby działać, ponieważ to tylko i wyłącznie systematyczność przyniesie jakikolwiek skutek.
Jak wspomniałem, pokazaliśmy siłę, pokazaliśmy determinację, ale największym tak naprawdę sukcesem, jaki osiągnęliśmy dzięki tej akcji, są kontakty oraz narzędzia i mechanizmy, jakie poznaliśmy podczas zbiórki podpisów. Jestem niesamowicie zaskoczony aktywnością bydgoszczan, którzy sami się do nas zgłaszali, którzy sami podsyłali pomysły, jak wykorzystać różne możliwości. Dzięki temu jesteśmy w stanie teraz przygotować naprawdę wartościowy poradnik z pomysłami, ze sposobami, z których można korzystać podczas różnych akcji i, i pracujemy nad tym. Na pewno coś takiego przygotujemy, ponieważ tak drobna, drobne urządzenie jak C B Radio okazało się nieocenionym narzędziem podczas akcji w wal-, po, w, związanej z walką ze Strażą Miejską. Tak? Wystarczyło, że zamontowałem sobie takie radio w samochodzie i jadąc przez miasto wrzuciłem trzy zdania na ten temat i nagle na, na fali yy, tego mojego zawołania yy, rozpętała się za każdym razem burzliwa dyskusja, która blokowała tak naprawdę kanał na kilka lub kilkanaście minut. Yy, ludzie w ten sposób masowo dowiadywali się o tym, co robimy. Ludzie w ten sposób zgłaszali się, zgłaszali swoją gotowość do działania. Myślę, że mamy kilka jeszcze takich pomysłów, które można wykorzystać, natomiast no, w tej chwili nie chciałbym tutaj mówić do rana, bo mam tysiące myśli w głowie i akurat przy okazji naszej działalności przez ostatnie półtorej roku wydarzyło się tak wiele i tak wiele wartościowych rozwiązań wypracowaliśmy, że na pewno będą one wartość, będą one przydatne w innych oddziałach. Natomiast co planujemy dalej? W tej chwili pracujemy nad analizą struktur podległych władzom miasta, ponieważ zauważyłem taką tendencję, że już nawet w skali kraju zaczynają o nas mówić jako o partii, która, której głównym celem jest likwidacja Straży Miejskiej. No, jest to bzdura, bo przecież nasza akcja nie jest wycelowana w Straż Miejską stricte, w strażników personalnie, tylko jest ona po prostu efektem tego, że my celujemy w źle funkcjonujący system. Straż Miejska jest tylko elementem tego systemu, dlatego my w tej chwili na podstawie Bydgoszczy chcemy przygotować taką dogłębną analizę mówiącą o tym, gdzie jeszcze funkcjonują jednostki podobne do Straży Miejskiej, czyli bardzo drogie i w ogóle nieefektywne. Takich instytucji utrzymywanych z naszych pieniędzy jest mnóstwo. Każde miasto, z którego dzisiaj tutaj przyjechaliśmy, jest zadłużone po uszy. Dług Bydgoszczy w tym roku dobije do miliarda. Jest to sposób na znalezienie oszczędności i my chcemy pokazać, że nie celujemy w Straż Miejską, celujemy w system, który działa źle. Jeśli ten dokument będzie gotowy, na pewno go Państwu udostępnię. Być może na tej podstawie ktoś pofatyguje się o analizę tego na własnym terenie.
Kolejnym takim bardzo, bardzo ambitnym naszym projektem jest przygotowanie podstaw do działania dopracowanej formuły sekcji młodzieżowej, która w Bydgoszczy będzie wydawać własną gazetę, która zajmować będzie się problemami młodych ludzi, ale nie tylko, natomiast ona będzie w pełni prowadzona przez ludzi młodych. Jest tutaj dzisiaj z nami kolega Paweł Rybacki, który ma niespełna piętnaście lat. Natomiast gdybym ja w jego wieku miał tak poukładane w głowie, to w tej chwili nie borykałbym się z takimi problemami, jak się borykam. Jest, pokładam w tym chłopaku ogromną nadzieję, dlatego z całą odpowiedzialnością i świadomością powierzę mu to zadanie. Jestem przekonany, że wypracujemy formułę, która sprawdzi się w całym kraju, ale na to potrzebujemy również jeszcze trochę czasu. Chciałbym tak na koniec zachęcić wszystkich Państwa do tego, abyśmy zdecydowanie częściej spotykali się w takich okolicznościach jak dzisiaj. Abyśmy organizowali cykliczne spotkania robocze, na których będziemy się wzajemnie szkolić, będziemy wymieniać doświadczenia, ponieważ no, w myśl zasady trening czyni mistrza, musimy przygotować się do walki. Walka to nie tylko kampania wyborcza, to są codzienne działania, to są codzienne trudy, z którymi borykamy się każdy z nas na terenie własnego oddziału. Dlatego mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie otwierającym nowy cykl, który wniesie tak naprawdę nową jakość w działalność Kongresu Nowej Prawicy. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i mam, mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem i jeszcze jutro będziemy mieli okazję porozmawiać tak już stricte technicznie, wymienić się poglądami, ponieważ to jest największa wartość, jaką możemy z takich spotkań wynieść i apeluję do wszystkich, abyście uczestniczyli w takich spotkaniach i jeżeli tylko macie możliwość organizowania ich, abyśmy to po prostu robili. Tak? Nie mamy pieniędzy na to, aby zatrudniać P R-owców, nie mamy pieniędzy na to, aby organizować szkolenia prowadzone przez profesjonalne firmy, natomiast mamy inny, dużo bardziej wartościowy kapitał. Pieniądze to nie wszystko. Mamy doświadczenie, mamy zaangażowanie i mamy młodą krew, która chce działać, tylko która nie do końca wie jeszcze, jak działać. Dlatego bardzo proszę wszystkich starszych kolegów, którzy doświadczenie w tej działalności mają większe, abyście chętnie uczestniczyli w takich spotkaniach, ponieważ nawiązując do wypowiedzi Artura Dziambora, moje pierwsze spotkanie z panem prezesem wywarło na mnie dokładnie takie samo wrażenie. Tak, spotkanie z każdym z was dla młodego działacza jest niesamowitym przeżyciem, a co najważniejsze, jest to taki ogromny kop, ogromna dawka pozytywnej energii i motywacji do pracy. Dziękuję wam bardzo za uwagę.